Tradycja bartnictwa, czyli dawnej formy pszczelarstwa leśnego, zanikła w Polsce niemal całkowicie już przed II wojną światową. Na szczęście nie umarła bezpowrotnie, a to za sprawą takich rzemieślników pasjonatów jak pan Dominik Sidor z Ługwałdu, który uczy drążenia kłód drewna, czyli jak niegdyś się mawiało, dziania barci.
Chcę pokazać, jak kiedyś robiono te barcie. Metodą właśnie ciosłami, które tu mamy obok, to pokażemy, jak to kiedyś dawniej wydłubywano.
Wspomniane narzędzia służyły do drążenia kłody w poprzek i wzdłuż włókien. Obecnie z powodu trudności pozyskania dawnych narzędzi pracę ułatwić mogą współczesne zdobycze techniki. Niezależnie jednak od przyjętej metody ważne jest podzielenie bala na trzy części, podobnie jak ogólnie podzielić można ciało ludzkie.
Pszczoła siedzi w głowie. Cały mózg jest wszystko. Tam wytwarzanie, tam rodzenie, wszystko. Natomiast w brzuchu to jest fabryka, gdzie następuje produkcja. A na dole, w tych nogach, bardziej niżej, to są magazyny.
Czyli odwrotnie niż w ulu, gdzie królowa zamieszkuje na dole. Miód z barci podbierany był raz w roku z części środkowej, dzięki czemu królowa, zamieszkująca w cudzysłowie głowę, nie była niepokojona, a pszczoły nie chorowały, gdyż odpady spadały do najniższej części, którą bartnik sprzątał, nie dopuszczając do rozwoju bakterii.
Miód bartny wybiera się raz w roku. Można podbierać na wiosnę w lutym, niektórzy bartnicy to robią, ale trzeba wiedzieć i równoważyć, żeby nie zabrać pokarmu, bo pszczoły leśne nie dokarmiamy. One same trwają i same pracują, one po prostu żyją w tej barci.
Zewnętrzna forma barci znaczenia dla pszczół nie ma, warto jednak wykonać ją starannie, aby cieszyła oko, a na barć wybrać drzewo iglaste.
Natomiast w drzewach lipowych, bo próbowałem robić w lipie, to pokrywa się białą pleśnią. Czy pada, czy nie pada, ona musi dojrzeć. Jak suche drzewo, to jest ok, ale jak zrobi się taką barcią, ona nie zostanie zasiedlona.
Idea przywracania dziania barci znalazła przychylność w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które przyznało panu Dominikowi półroczne stypendium na realizację projektu Drawinę pierwotne ule Warmów. Celem projektu jest nauczenie dziania barci 6 osób z 6 wsi gminy Dywity.
A z racji tego, że lubię troszkę dłubać w drewnie, postanowiłem przyjechać, popatrzeć, może się czegoś nowego nauczyć, poznać starodawnych technik wykonywania takich barci, a może przy okazji sam kiedyś zbuduję taką barć.
A może nie tylko barć, bo ośrodek rzemiosł zapomnianych w Gadach, gdzie 3 lipca odbywały się warsztaty, ma do zaoferowania znacznie więcej.
Ośrodek ten powstał kilka lat temu z myślą o tym, aby właśnie kultywować tradycje dawnych zawodów rzemieślniczych. Dodatkowo także w ośrodku znajduje się świetlica wiejska, więc rola tego budynku jest jakby podwójna. Z jednej strony to jest miejsce spotkań, integracji lokalnej społeczności, a z drugiej różnego rodzaju warsztaty, które właśnie w ośrodku mogą się odbywać. Mamy piec do wypalania gliny.
Krótko mówiąc, każdy, kto odwiedzi ośrodek rzemiosł zapomnianych w Gadach, może liczyć na twórcze spędzenie czasu w gościnnej atmosferze.